ACTA nie chronią y, praw, praw artystów i twórców. ACTA inwigilują całe społeczeństwo.
Szkoda, że nie będzie można meczów oglądać przez internet, bo tylko to mnie tak naprawdę interesuje w całej tej sprawie. A poza tym dobrze, ja na przykład jestem za prawami autorskimi przy M P trójkach.
Nie rozumiem Hołdusa w tej kwestii. Znaczy, słuchałam, kiedyś analizowałam jego wypowiedzi w, pod kontekstem, w kontekście ochrony praw artystów i tak dalej. Natomiast w tym przypadku to, to on się myli.
Okej, rozumiem, że może metoda nie jest idealna, ale generalnie z ideą sprzeciwu wobec piractwa się zgadzam.
Dystrybucja filmów i muzyki w tym kraju kompletnie daje ciała. Na każdym kroku dziesięć firm się dokłada po trochu. Empik rzuca czterdziestoprocentową marżę, płacę za coś, przy czym muszę oglądać trzydzieści minut reklam. Nie mamy ani, ani Netflixa w Polsce, ani iTunesa.
Jak mamy się dowiedzieć, czy jakaś płyta jest dobra i warta kupienia, jak tylko sprawdzić.
Nie można przesłuchać. No.
Na podstawie rozmów z moimi znajomymi, e, wiesz, no po prostu z kilkoma kumplami konkretnie rozmawiałem, to, to oni mnie uświadomili w ogóle, że to jest rzeczywiście no po prostu lipa, żeby to weszło, no nie? I, i jak najbardziej jestem wśród tych ludzi, którzy są wśród protestujących, aczkolwiek po prostu sam jestem internetowo straszliwie zacofany i tak naprawdę dopiero oni mi uświadomili, wiesz, że, że, że właśnie ten protest ma uzasadnienie. No i co? No i, i, i im wierzę bardziej niż, niż politykom, prawda?
Nie chciałabym się na razie wypowiadać, dlatego że po prostu nie znam całej treści. Też nie chcę czegoś oceniać z góry na nie lub na tak, ale uważam, że jakikolwiek dokument, który ograniczy naszą wolność, no nie jest właściwy. A druga sprawa, że no jestem oburzona, że nikt nie zapytał nas o zdanie.
Jestem przeciwna y, y, nieinformowaniu społeczeństwa o tym, co zamierza się, jakie decyzje zamierza się przedsięwziąć, co jest, to jest pierwszym wskazaniem niemalże na totalitarne działania.
Podróżowałam trochę i stwierdzam, że w Polsce mimo wszystko jest bardzo fajnie.
No, czasami to przypomina państwo policyjne.
Ja jestem spokojnym obywatelem.
Znaczy i tak rząd leje sobie na te protesty, więc...
Rząd chce spowodować to i zamknąć nas w klatce.
To tak jakby, nie wiem, ktoś siedział y, u mnie cały czas w pokoju i obserwował każdy mój ruch. Chodził ze mną nawet, nie wiem, do łazienki, do kuchni, patrzył, co robię, ile jem. E, no, taka prywatność, tak straszne naruszanie jej.
Unia Europejska podobno ma wprowadzić e, system monitoringu na każdym rogu ulicy i tak dalej, zbierania informacji o obywatelach. No to to już takie jest dosyć, mm, dosyć poważne wkroczenie na e, prywatność człowieka i wydaje mi się, że wtedy dopiero zaczną się jakieś poważniejsze ruchy oporu.
Za dużo się wszędzie wtrącają teraz.
Dzięki.
Niedługo to nie powiem, gdzie mam zajrzeć. Zabronią oddychać.
Jestem wkurwiona. Tak, jestem wkurwiona, będą nas kontrolować. Tak, to mi się nie podoba, bo taka u nas demokracja jak za mnie baletnica.
Myślę, że to sprzyja tylko wielkim korporacjom, które i tak mają dużo kapitału, a ich jeszcze większy rozwój prowadzi, tych korporacji oczywiście, prowadzi do tego kryzysu, do nasilania się tego kryzysu, który mamy.
Co myślicie o ACTA?
Tyle dla nich.
Ty, ale jak to jest, że ty jesteś, pokazujesz faka w ogóle ACTA i, korpo- i jednocześnie chyba korporacją, a wspierasz korporację Milky Way'a?
Nie, nie wspieram.
Dzień dobry. Jeżeli masz ochotę, to zapraszam cię, możesz również kupić. Ale generalnie kolekcjonujemy te podpisy również od wszystkich, którzy chcą, żeby gwiazdki Milky Way'a wróciły do nas do Polski.
Okej, to ja Dodamy dodatkowy protokół ochronny pitu, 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 pitu.
Jestem po stronie internautów i oczywiście wszystkich osób korzystających z internetu, że interesy zostały żywotnie naruszone i rząd wykazał się ogromną nieodpowiedzialnością i beztroską, jeżeli chodzi o interesy polskich obywateli. Działa na szkodę polskich obywateli. To jest mój pogląd. Rząd działa przeciwko interesom polskich obywateli, tych, którzy korzystają z internetu, internet jako poważne źródło informacji, informacji dla młodego pokolenia.
Trochę to komplikuje życie, no nie powiem. Co, co robić? Będzie teraz trzeba w piłkę grać i ruszać się z, z, poza dom.
To taka w sumie ograniczenie naszej wolności w internecie.
Kocham piractwo, bez piractwa internetowego bym nie obejrzał tych wszystkich fantastycznych filmów zagranicznych. No i kurde, jak mamy teraz wybór, albo przesiedzieć przez te D V D, za które zapłaciliśmy pięćdziesiąt złotych, trzydzieści minut reklam i nie można ani zna- ze znajomymi, ani tego sprzedać, ani nic. Tylko mogę ściągnąć, zanim to leży na półce u wszystkich. Nie, nie ACTA i brawo piractwo.
To, co się dzieje, to jest po prostu jakaś masakra.
Zbrojna rewolta to jedyne skuteczne rozwiązanie.
Wojna ciągle trwa. Nie wiem, do czego to zmierza.